Cześć Wam, Tomek z Longboardy kropka p l. Mam dzisiaj dla Was świetną dechę od Riviery. Jest to Riviera Tiki Totem. Młodsza wersja Tiki, Tiki Totem Large, jest to Tiki Totem Small akurat. Doskonały kruzerek na miasto. Jej długość to siedemdziesiąt osiem i pół centymetra, szerokość dwadzieścia i pół centymetra, a wheelbase sto czterdzieści siedem centymetrów. W standardzie mocujemy do tej deski traki sto osiemdziesiąt Parisa oraz koła Divine. Jak widać od spodu posiada świetną e, grafę totemu z napisem Riviera, nanoszoną termotransferem. Bardzo fajny, fajny gadżet tak naprawdę. Od góry decha posiada leciutki concave oraz sypany grip, który doskonale lokuje stopy. Na środku tej deski e, fajne logo właśnie z napisem Riviera oraz znowu właśnie nawiązanie do totemu. Po to to właśnie generalnie jest. E, leciutki kicktail. Decha do czego jest świetna? Ona jest nieco krótsza, siedemdziesiąt osiem i pół centymetra długości. Jeżeli macie już longboard i szukacie czegoś drugiego do przemieszczania się po mieście, ona jest niezwykle leciutka, niezwykle mobilna. Po prostu pompowanie na tej desce czy super ciasne skręty będą wychodziły bezproblemowo. Do tego właśnie, jak mówiłem, waga tej deski to naprawdę praktycznie, no nie wiem, jeden kilogram, jeden i pół maksymalnie, gdzie normalnie do trzech dochodzą longi. Mm, dobry dodatek do twojego longboardu, jeżeli chcecie coś krótszego po prostu, albo dla młodszych, mniejszych riderów e, wszelkiego polecamy również tą dechę właśnie czasami dziewczynom niższym, e, na pewno świetnie, świetnie będzie się sprawdzał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek z naszego asortymentu, piszcie do nas, chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile oraz, oraz yy, yy, telefony. Subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.